Siemanko, z tej strony AgBi. To jest kolejny odcinek z gry z Contraband Police. Zobaczymy, co to tutaj nam dzisiaj dzień przyniesie. Mam nadzieję, że będzie bardzo efektywny i produktywny. Mamy jakąś gazetkę, którą sobie od razu zobaczę, bo mi się ten wykrzyknik od razu rzucił w oczy. Na szybko się sobie przeczytamy. Stojąc na straży moralności młodego pokolenia, decyzją partii prowadzącej zostaje powszechny obowiązek pracy. No i bardzo dobrze. Każdemu obywatelowi zostanie przydzielony zawód, który pozwoli mu żyć godnie i w dostatku. No to jest kurczę dobry kraj, jeżeli taki zawód da mu, żeby żyć godnie i w dostatku, kurczę. Profesję ustanowiono listę zawodów nieprzydatnych, która będzie regulować poziom zatrudnienia w niektórych gałęziach gospodarki. Okej, czyli jakbyśmy, chyba mamy takie jakieś zawody, które nam nie są potrzebne, okej. I przeprosiny królowej. O, embargo. Embargo jest zniesione. Z Królestwa RK, więc spoko. Zobaczmy sobie tablicę. Kontrola techniczna. A, dobra, czyli mamy notować sobie w notesiku chyba to, ale to nie jest odmowa, dobra. No i przemytnik 8 to jest OZS, końcówka, znaczy ogólnie częściowy numer rejestracyjny z narodowości Akaistanu i wiek kierowcy 43 lata, no spoko. Są już nasi pierwsi klienci, jeżeli tak to mogę nazwać. Zobaczymy, czy przed nami czegoś nie ukrywają.
Atajcie.
Opuść mi ten pojazd. Bo widzę, że masz jakiś bagaż. Nie idź, masz fajny sweterek.
Atryć.
Tak serio to źle kliknąłem, żeby nie było.
Dobrota.
Masz inne zdjęcie.
Lecz to wasza handlu?
Tak, inne zdjęcie masz. Brak zgodności już. To jest zgodne. Okej. To jest maj. Jest ok, jest maj, jest ok. Co ty masz tutaj? Dziennikarz. Czy to jest na naszej karcie nieprzydatnych? Artysta, nauczyciel, dziennikarz, więc czysto teoretycznie już ci mogę wpisać regulacje gwiazdowe. Koła widzę masz, lusterka masz, szyby masz. Cześć Maksimow. Wszystko masz. Nie chce mi się tego wyciągać, powiem wam szczerze.
Fungra tajer.
Są trzy bagaże, są trzy bagaże.
Więc to kontrola zakończona. Pyk, pyk, pyk. List przewozowy. Jest poprawny. Nie, czekaj, kluczaki 2. A jest jeden. To jeszcze list przewozowy. Jeszcze kluczaki, list przewozowy. Odrzucony. Wszystko mamy ładnie.
Ataju, zjem rachowy.
No dobrze, to jeszcze nie koniec, super. Lecimy z następnym autkiem. Speedrunning normalnie. Już musiałem odpisać komuś, bardzo ważna sprawa. Witam pana obywatela. Pyk, pyk. Super. Tak, zaraz zainwestujemy w coś. Tylko najpierw praca pracą. Odwiedziny, spoko. Data urodzenia 42 lata, 6 bagaży. Pyk. Wyładujemy sobie te bagaże. Dobrze, że marnuję twój czas. Tragarz, o, dostałem osiągnięcie tragarz, nice. Z tego co widzę, to nic tutaj nie masz. Jak tam twoje autko? Lusterka masz, błotniki masz, to masz. Wszystko masz. Coś przemycasz? Dobra, zaufam ci na słowo. Maksimow, witam cię, towarzyszu, zbyć ładunek. No i super, ty jesteś, kurczę, przykładny. Nie chce mi się tak do końca ciebie sprawdzać, więc uznajmy, że potwierdzone.
Отлично.
Zapomniałem schodzić na zdjęcie, ale mi się wydaje, że on by mi nie okłamał. Kolejne autko. No i super. Ale jedzie autem. Witam pana. Pokaż mi te dokumenty. Zgodność. L4J8. Tu jest zgodność. Czerwiec, październik jest zgodny. Ile masz lat? 53, a my mieliśmy ile? 43, JQS. 4, dwie toalety. Widzicie to? Czy wy to widzicie? A, tu jeszcze jeden ładunek widzę. Wychodź z tego auta. Słuchaj. <laughs> Właśnie, bo ktoś mi ostatnio pisał, że na błotniku tam jeszcze było w jednym z tych przemytników miał jeszcze na błotniku tam Widzicie to? Ja jestem the best, a chciałem tylko tak zrobić. Pyk. Sprawdźmy, czy jeszcze tutaj mam cię. Jeszcze tu. Tu nic nie ma, tu nic nie ma, pod sufitka nic nie ma. To jeszcze tak, pyk, łom. Raz, dwa, trzy, cztery. Wow, dużo tego tutaj nawet jest. Dobra, lecimy sprawdzić. Pogromca kontrabandy. Dostałem takie osiągnięcie. Nic nie ma, o jest, dziękuję, jest, dziękuję. Na torbie jest w toalecie. Nic nie ma w toalecie. Zaraz nam się, kurczę, nożyk popsuje. Pyk. Nie ma miejsca już, dobra, nieważne. My sobie ciebie aresztujemy. <clears throat> Nie wiem, czy wspominałem, ale jestem trochę chory, więc mogę to inaczej brzmieć. Jestem troszeczkę zakatarzony. Plus możemy sobie rozbudować magazyn, myślę. Magazyn będzie dobrym posunięciem. To mamy jeszcze 1500. Czy to teoretycznie moglibyśmy ulepszyć kogoś? A ulepszymy Maksimowa. Plus... Nie, albo Putina. O, i elegancko. A ciebie też. Kurczę, ale inwestycje. Daj mnie tą jedną kontrabandę. I weź tu ogarnij wszystko, Maksimów. Dostałeś nowy stopień, to weź tutaj szybko rób tutaj pięknie, pyk, pyk, pyk i już tego nie powinno nie być. Super. Udaremniony przemyt. A to był z Akaristanu, a nawet nie widziałem. Nie zwracałem uwagi, że on jest z Akaristanu. Jedzie maluch, ale nie ma tablicy rejestracyjnej z przodu. Oj, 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 oj. A z tyłu jest? Z tyłu jest.
Cznego daj. Proprzają od
Daj mi te dokumenty. Czy mam takie coś jak tablica? Brak zderzaka, ja bym to dał. No bo tu faktycznie nie ma zderzaka, nie? To tak. Nie ma dwóch lusterek. Nie ma dwóch lusterek. Raz, dwie szyby zbite. Opony widzę są całe. SIP.
Z tyłu silniku nic nie ma, tu nic nie widzę. Z przodu nic nie ma. Ja tak tylko do pana zajrzę. Oj, nie chciałem wchodzić.
Mirnujsy, ni ta što sukać ta je.
Dobra. Jak nie mam czego szukać, to i tak zobaczę. Spojrzę sobie. Tu nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma. Okej. Co ja chciałem? To chciałem. Turystyka. Pyk, jest git. To jest też git. Kwiecień. O, już cię już cię do tyłu. 43 lata. Czepiemy. Mam tą latarkę. Czepiemy cię. Ale cię przyczepiemy. Przyczepiemy cię jak nie wiem. No ale on nic nie ma. Dobra. Ty jesteś jakby czysty. Pokaż mi. Data ważności jest zła.
Nie tam.
No tak, tak. I kolejny, który nie ma tego. Zderzaka z przodu. Jak mi powiesz, że to było źle, to... Dobra, wyładujemy cię od razu. O, perfekcyjne, okej. Czyli jednak nie był tym groźnym przemytnikiem. No bo wyładujemy sobie, pyk, pyk, pyk. Tutaj nic nie ma. Piszą akurat do mnie teraz, jak nagrywam. Pokaż mi dokumenty. No to twoje dokumenty. 45 lat, dziennikarz, to już możemy mu regulacje wjazdowe. Pyk, pyk. Jest zgodność. Jest zgodność, listopad jest. <clears throat> Czerwiec jest kwiecień. I co ty tam miałeś? Pyk, pyk, pyk. I pyk, pyk. Nic nie ma ciekawego, więc panu zamknę, żeby panu tam nie wietrzało. Tu jest git. Ale i tak cię nie wpuszczamy. Detergenty 2, 3 bagaże. To jest ok. Zdjęcie wygląda ok. Maximo, weź mi to posprzątać, chociaż ty to powinieneś się sam domyśleć.
Dobra. Kontrola zakończona. I odmowa. Tak, tak. Ja bym, kurczę, tą całą kontrabandę przewiózł sobie. Bo jaki mamy czas? Mamy 12 minut. Ewentualnie zobaczymy na koniec może, ewentualnie na następnym odcinku przewieziemy całą kontrabandę. A, zapomniałem mu napisać, że nie ma dwóch zderzaków i tak dalej. Dobra. Będziemy mieć wiele do zrobienia? No ciekawe. Odpocznij. Powinno nam 800 dolków starczyć, nie? Żeby nie zbankrutować. 310, dobra. Oj, już było na skraju, powiem wam. Trzeba będzie wywieźć tych więźniów i tak dalej. Na straży ojczyzny. No, dzień kolejny. Widzę, że nic tutaj nie doszło. Więc możemy już otworzyć dla kolejnego pięknego obywatela. Cześć, Maksimow. Co tam? Nic? Jak ci się spało? Dobrze, to dobrze. To super. Ja tylko na szybkości odpiszę. Na szybkości odpisałem. Zderzak z tyłu jest, a to nowość. Witam. Bandierze, czy jak to tam było? Inspekcja. Nie ma na pewno jednego zderzaka. Jednego, dwóch lusterek. Dwóch lusterek też nie ma. Szyby są, z tego co widzę, całe. Czyli tak, światła dwa zniszczone. <clears throat> A z tyłu są ok, dobra. Pokażę mi tu silnik. Dałeś mi dokumenty? A, dałeś mi te dokumenty, dobra. Po zdjęciu wygląda, że taki sam. Pyk. Pyk. 3, 7. Ok. Praca. A jaka praca? Budowlaniec, więc spoko, możesz jechać. 43 lata. Czepiemy. Tak ostro czepiemy. Ale gra mi teraz pokazuje, że nie wszystkie jakby osoby, które mają te 43 lata, które niby jest przemytnikiem, są naprawdę przemytnikami. To mi gra teraz pokazuje. Że wiek nie znaczy tak naprawdę tutaj, że jak jest, no wiecie, o co mi chodzi. No nie ma nic. No nic, no mogę pana przepuścić.
Хорошего dajna.
Miłego dnia.
No 43 lata. No ale nic nie miał przy sobie. No nic nie miał, kurczaki. O, już pana przepuszczam, przepraszam. No i super. Cześć, czołem, witam, dzień dobry. Dawaj dokumenty. Tak, to jest koniecznie. Dziennikarz. <laughs> Nie przejedziesz regulacje. Nie przejedziesz, nie ma takiej opcji. Jest godność, krwi jest git, lipiec jest spoko, wrzesień. A pokaż, ile ty masz lat. Dobra, za chwilkę. 55. Poczeka pan? Jak pan poczeka, to spoko. Musimy jechać. Szybko, pilne wezwanie. Zamkniemy, żeby nikt nie przeszedł. To nie tak, że można otworzyć normalnie. Pyk. Włączamy silnik i jedziemy. Jedziemy, mamy całe 5 minut. Tylko pytanie, gdzie mamy jechać? Tutaj, kurczę, mogę jechać prosto. Troszeczkę źle pojechałem i się boję, że tam nie dojadę na czas, ale dobra. Odbijemy tak. No pojedziemy takimi skrętami. Pojazd uciekiniera, czyli będzie bitka. Zatrzymaj pojazd. Gra chyba się nie spodziewała, że ja tędy wjadę. <laughs> Gra się typowo nie spodziewała, że ja tędy przyjadę. No ale po takiej czołówce on powinien być już... No. Obezwładniony, kurczę. Mogłeś skręcać w prawo, gościu, to by ci akurat zamknął chłop. Boksa byśmy ci zrobili z jakimś randomem. I pyk, i picik. Mamy cię. Ej, zaklinowałem się. Zaklinowałem się o coś. Mogę cię wziąć? Jesteś aresztowany, super. Dlaczego? No bo uciekałeś. Super. Tylko że ja się zablokowałem o ten głaz. O teksturę głazu. Plus nie mogę tam jeszcze wsiąść. Więc chyba, no nic tam nie sprawdzimy, ale spróbujemy wyjechać. No nie gadaj. No nie gadaj. Nie.
Kurczę, a mogę tym odjechać? Albo przepchać jakoś? O, mogę tutaj wsiąść. Ty, mogę. O, dobra, powinno być git. No, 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 o! Jestem genialny. <clears throat> Jestem genialny. Cześć, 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 cześć. Jesteś uwięziony, pyk. Jesteśmy na naszym pięknym przejściu granicznym, a tu chłop dalej czeka. Dobra, powiedz ty mi, na czym my skończyliśmy? Poproszę o dokumenty, tak. 55, artykuł, dobra, to jesteś tym dziennikarzem, któremu już mogę regulacje wjazdowe. Zdjęcie takie same. <clears throat> Sprawdzimy sobie zgodność, chociaż my już to sprawdzaliśmy. Lipiec, kwiecień 27, no jeden dzień, dzionek, nic pan nie ma, nic pan nie ma. Dobra, kontrola zakończona. Big. O nie, przecież był dziennikarzem. Dobra, no nic, jeden błąd. No właśnie. Zawrócony, no ale pisze o nas, no kurczę. Przepraszam, rozkojarzyłem się. O, już ma jedną przebitą... Jedno koło ma. Do wymiany, dwa koła do wymiany, okej. Dawaj. Pyk, pyk. O, świnia i kurczak. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Błąd porównania. Co ja robię dzisiaj? Dawaj mi tyk. Przebite opony dwie. Jednego lusterka. Pyk. Zderzak jest. Zderzak jest. Wybrakowana karoseria? Czyli co, że nie ma karoserii, ale widzę z tego, że jest. Także spoko. Sprawdźmy, co tutaj masz. Jedną świnię. Ej, nie pasuje mi coś. Jedna świnia, dobra, jest ok. Ta świnia wygląda normalnie, wygląda normalnie. Kurczaki też wyglądają dosyć normalnie. Ja cię tak szybko tylko przejrzę. Don, o. Pozdrowienia dla Don Square'ego normalnie. Pokaż ty mi swoje zdjęcie. Wygląda spoko.
No nic, ja ci to podbiję. Jak Maksimow przestanie się patrzeć na ten zbiornik, na ten kanister i zwróci ładunek. Jeszcze tam parę aut zostało. Pyk, zamkniemy panu. Nic tu nie widzę. Pyk, pyk, pyk. No dobra, no, zatwierdzony, no. Do widzenia. Zostaną 43 lata i ONZ. To znaczy nie ONZ, tylko OZS chyba. Tak, OZS. Super. O, awans. Nice'u. Oj, nie, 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 nie. Kolejny, kurczę, pościg. Nie uciekniesz mi. Nie uciekniesz mi. Jedziemy. Gdzie on pojechał? On już jest tak daleko. O kurczę, nie wiem, czy go dogonię. Powinniśmy jakieś mieć szybsze auto pościgowe niż tego jakiegoś żuczka. Też nie, dobra, tak daleko nie uciekł. Jakbyśmy go tutaj... Gdzie on zjechał? Jakbyśmy go tu zaraz zatrzymali, to by było git. Pyk. Dawaj, dawaj, dawaj. Zatrzymaj się, złodzieju. No ale widać, że on ma szybsze auto. Nie jest tuningowane to nasze. Dawaj, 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 dawaj. Już go prawie mamy. Dobra, przecinamy tutaj. O nie, on jedzie do swoich. Nie, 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 nie. Bardzo niedobrze. Ja mam auto trochę wybrakowane. A przynajmniej sobie sprawdzimy, czy oni tutaj są. No dawaj, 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 dawaj. Nie, minęliśmy ich, nie ma nic więcej. A czemu on taki szybki jest? Kurczaki, no. Ja tak myślałem, że któryś tam weźmie. O, to jest nasza szansa, jak go weźmiemy po wewnętrznej. O nie, nie trafiłem. No i nie, i się zablokowałem. <laughs> Ja mam wytnę to. Jak go złapię, to się zobaczymy. Bo tutaj trochę będzie tego ściganka. No. Mamy cię. Jesteś aresztowany. Tak, jeszcze się policzymy, no.
No i jesteśmy na miejscu, na naszym przejściu granicznym. Bierzemy go do więzienia. Tu się odbuduje kiedyś, najwyżej czy coś. Dawaj nam następnego. To bramę odbudujemy sobie. GZX to nie jest nasz. Dawaj mi te dokumenty. Pyk, sprawdzamy cię na szybkości. Zgodność. Praca. Drwale. Jest spoko. Worek z cementem, detergenty, pyk, spoko. Pyk, spoko. Będzie. Kwiecień 29 jest spoko, jest maj, jest tu, pyk, pyk, pyk. Poka mi to. Dobrze, że nie ma potrzebne, ale ja chcę. Pyk, pyk, jest git. Dawaj, ale ja jestem normalnie szybko, pyk, pyk, robię tutaj wszystko. Ale wybrakowana karoseria jest. Na pewno. Pyk, jedna. Lusterka pan ma, szyby pan ma. Jedno koło przebite, dwa razy będzie. Wybrakowana karoseria, zderzak pan z tyłu ma. To ma, to ma, dobra. To wszystko, kontrola zakończona. Pokaż mi, czy ja coś tutaj na pana mam. Nie, no to może być zatwierdzony. Do widzenia. No i widziałem wam tamten pościg, bo trwał za długo. 160 dostajemy, nice. Dobra. Lecimy z panką. Do zobaczenia. Ludziska tam na posterunku. Także w tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli wam się odcinek oczywiście spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, napisać komentarz, bądź po prostu wpaść na Discorda, który jest, link znajduje się w opisie. Także do zobaczenia następnego odcinka, no i cześć!